Cześć, tym razem przedstawiam Wam Kia Sportage, poliftowy model, czternasty rok, grudzień, jeden sześć benzyna, sto pięćdziesiąt dwa tysiące przebiegu. Samochód bezwypadkowy, w całości oryginalny lakier, nowe opony wielosezonowe Pirelli z tego roku, hak, lampy LEDowe, alufelgi siedemnaście cali, ciemne szyby, serwisowana do końca, świeżutko jeszcze po wymianie oleju, chyba dwa tygodnie temu. Dzisiaj ją zarejestrowałem, wczoraj była przewie-, przywieziona z Niemiec. Także tak jak widzieliście w poprzednim filmie. No, przejdźmy do środka. Składamy lusterka elektryczne, multifunkcyjna kierownica, Bluetooth, tempomat, sześć biegów, fotele w stanie idealnym, klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa, klimatronik. Te pasy to naklejka, w łatwy sposób można usunąć, jeżeli komuś się nie podoba, ja to zostawiam.